Prezentacja produktu piec rozpływowy NEODEN IN6. NEODEN IN6 to kompaktowy, prosty w instalacji, zapewniający bardzo dobre parametry lutowania piec rozpływowy z transportem siatkowym. Posiada 3 dolne i 3 górne strefy grzewcze. Inteligentna kontrola ciepła zapewnia stabilność i brak przestojów. Posiada wbudowany system filtracyjny, co z małymi gabarytami oraz niedużym zapotrzebowaniem na zasilanie elektryczne sprawia, że może on być stosowany w małych pomieszczeniach lub biurach projektowych. Intuicyjny w obsłudze, dotykowy panel operatorski z wyświetlaczem obrazujący proces w czasie rzeczywistym. Piec wyposażony jest w zielony wskaźnik LEDowy informujący o gotowości do pracy. Dodatkowa termopara pozwala na zmierzenie temperatury panującej w wybranym punkcie PCB podczas procesu lutowania. Uzyskany wykres temperaturowy należy porównać z zaleceniami producenta pasty lutowniczej. To urządzenie oraz wszystkie inne znajdujące się w naszej ofercie można zobaczyć w działaniu w Centrum Technologicznym RENEX.